Dzień dobry, z tej strony Iwona Majewska-Opiełka, psycholog od 30 ponad lat, zajmuję się wspieraniem rozwoju osobistego. Jestem autorką modelu wspierania tego rozwoju, który nazwałam logodydaktyką, a który ujęty jest w książce Logodydaktyka – Droga rozwoju i oczywiście w pozostałych 20 kilku moich książkach, w których wypowiadam się na różne tematy. Jednak w tamtej książce jest to ujęte jako całość. Jeśli kogoś to interesuje, zachęcam bardzo serdecznie, ponieważ wiem na pewno, że jest to model, który przydaje się ludziom w tym, aby funkcjonowali coraz lepiej. Dzisiaj robię ten film z własnej inicjatywy. Nikt mnie o to nie prosił, natomiast ostatnio spotkałam na Facebooku kilka różnego rodzaju wypowiedzi, filmików i różnych takich komentarzy, które natchnęły mnie do tego, żeby jednak taki film zrobić. Będę mówiła o pozytywnym myśleniu. Bardzo dużo jest w tej chwili, tak jak powiedziałam, na Facebooku, ale też w ogóle w internecie, takich wypowiedzi o tym, że pozytywne myślenie to ściema, że posłużę się takim wyrażeniem, które jest często używane. Po angielsku jest to powiedziane jeszcze gorzej przez jakiegoś komentatora, który wysłuchał Johna Dispenza i zresztą o tym jeszcze będę pewno mówiła, dlatego że ja sama jestem zdziwiona podpisem pod tym jego filmem, dlaczego jest to niby przeciwne, dlaczego myślenie Johna Dispenzy miałoby być przeciwne pozytywnemu myśleniu i podczas kiedy, <laughs> nie wiem, w kilku tych zdaniach, które tam zawiera, mówi właśnie o niczym innym, tylko o pozytywnym myśleniu. Jestem pod wielkim wrażeniem, że wiele osób nazywa pozytywne myślenie czymś, czym ono de facto nie jest. I dlatego chcę dzisiaj zebrać te informacje i przekazać je tutaj, żeby podkreślić bardzo mocno, czym nie jest pozytywne myślenie. Więc przede wszystkim pozytywne myślenie nie jest okłamywaniem siebie i dlatego nie może być nazywane hipokryzją i nie może być nazywane myśleniem właśnie w kategoriach hipokryzji, dlatego że pozytywne myślenie nie człowiek, który myśli pozytywnie, nie okłamuje siebie, przyjmuje fakty, przyjmuje zjawiska. Czym innym jest przyjmowanie faktów, przyjmowanie pewnego rodzaju sytuacji, które mają miejsce, a czym innym jest interpretowanie tych sytuacji, szukając w nich ewentualnie dobra, szukając w nich, co można w nich znaleźć dobrego. Więc ta interpretacja tych zjawisk i tej sytuacji, która się dzieje, może mieć właśnie swoje źródło w pozytywnym myśleniu, ale nie jest to żadnego rodzaju Hipokryzja, zwłaszcza że często do tego rodzaju jakby działania dotyczą przeszłości i pokazują jak gdyby to, co dobrego stało się w wyniku pewnych rzeczy niedobrych, które miały miejsce. I jeśli na przykład udałoby nam się i potrafilibyśmy zamienić te myśli w momencie, kiedy dzieją się te rzeczy niedobre, no właśnie na takie dobre, co z tego dobrego może wyjść, jak mogę podejść do tego, aby jednak coś z tego dobrego wyszło, no to nawet w tym momencie trwania tej rzeczy, niedobrej rzeczy, nieprzyjemnej, możemy jakby wznieść się na inny poziom emocjonalny i przecież to jest to, o co Joe Dispenza tutaj tak naprawdę walczy i chce nas do tego zachęcić, żebyśmy wchodzili na inny poziom emocji. Jak można wejść na inny poziom emocji niż za sprawą innego myślenia, niż za sprawą zmiany myślenia w nowy, inny sposób, taki jaki chcemy. Punkt drugi. Pozytywne myślenie nie jest pocieszaniem się również, że ktoś inny ma gorzej, czy że kiedyś było gorzej. To nie jest pozytywne myślenie, kiedy ktoś mówi: och, nie mogę narzekać na swoje życie, przecież moi rodzice mieli gorzej, albo nie mogę tutaj narzekać na to, że nie mam tego czy tamtego, bo w Afryce czy w jakimś innym miejscu na ziemi, w którym nie jest dobrze, w którym ludzie walczą o życie, o jedzenie, jest gorzej. To nie jest pozytywne myślenie. To jest myślenie jak najbardziej negatywne. To jest myślenie w kategoriach pocieszam się czymś jeszcze gorszym niż to, co ja mam, po to, żeby się poczuć lepiej. I nikt nie ma prawa czuć się lepiej w tym momencie. A może sobie coś zracjonalizować, może w pewnym momencie jakby odrzucić od siebie na chwilę jakieś myśli, no ale nie ma prawa poczuć się dobrze czy lepiej, dlatego że dołożył sobie do swojego własnego, no niezbyt dobrego samopoczucia, dołożył sobie jeszcze o wiele gorsze, o wiele cięższe sprawy gdzieś tam z innego udziału. Czyli to nie jest pozytywne myślenie. Nie jest również pozytywne myślenie tym, aby permanentnie okazywać radość. To dlatego czasami mówi się, że ludzie pozytywnie myślący okłamują siebie albo są hipokrytami, bo uśmiechają się podczas kiedy serce im płacze i nie pozwalają jakby płakać temu sercu. Jeżeli udają tę radość, to ta radość i tak nie jest radością ich serca. No i znowu, kto powiedział, że ludzie pozytywnie myślący cały czas są radośni i cały czas się cieszą i cały czas są uśmiechnięci. A również w smutku, również w smutnych sytuacjach można mieć pozytywne myślenie, można kierować swoje myśli w kierunku pozytywnym, można podnosić nawet swoją emocję, emocję smutku, emocję związaną z jakimś cierpieniem, z jakąś stratą na trochę wyższy poziom emocjonalny, za sprawą tych myśli, ale ludzie, którzy myślą pozytywnie, płaczą. Płaczą bardzo często. Ja jestem osobą, która myśli pozytywnie i <laughs> dlatego nie bardzo mogę pogodzić się z tym, że ktoś mi mówi, że to nie działa, że to nie istnieje, że tego nie ma albo że to jest hipokryzja. A ja jestem osobą, która myśli bardzo pozytywnie i jednocześnie jestem osobą, która bardzo często płacze. I płaczę na różne tematy. Płaczę dlatego, że jest mi kogoś żal, że jest mi żal jakiejś sytuacji. No nie płaczę z powodu własnej sytuacji, dlatego że nie mam takiej sytuacji, która nakazywałaby mi płacz. No, oczywiście płaczę wtedy, kiedy tracę, kiedy umarł mój brat, kiedy umarła moja mama, kiedy umarł mój ojciec, kiedy umarła bardzo mi bliska moja ciotka. To oczywiście, że w takich momentach płaczę. Płaczę czasami nad tragedią ludzi żyjących gdzieś bardzo daleko, bo czuję to, bo odczuwam to i moje serce to czuje i dlatego płaczę. Ale nie zasklepiam się w tym płaczeniu. Nie płaczę całymi dniami, tylko tak jak powiedziałam kilka minut wcześniej, szukam nawet w tym czegoś, co jest lepsze, czegoś, co daje mi możliwość innego myślenia, co przede wszystkim jak gdyby mnie zostawia gdzieś tam, a kieruje moją uwagę na innych, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że nasze cierpienie po utracie różnego rodzaju ludzi to jest po prostu bardzo takie egocentryczne i takie nastawienie na siebie. To my cierpimy, myśmy stracili, my będziemy tęsknić, my nie będziemy mieli tych ludzi tak często, jakbyśmy chcieli. Natomiast z punktu widzenia tych ludzi bardzo często skończyła się jakieś cierpienie, obojętnie czy to jest choroba, czy cierpienie związane z życiem, cierpienie natury takiej egzystencjalnej. Bardzo często jest to tak, że my, myśląc o tych ludziach, możemy teraz tworzyć jakby lepszą rzeczywistość, myśląc o nich i o nas razem, niż ta rzeczywistość, która miała na miejsce nawet na ziemi. To my wybieramy, jak chcemy myśleć o tych ludziach. Wreszcie, jeśli ktoś wierzy w to, że to jeszcze nie jest koniec wszystkiego, że na końcu będzie dobrze, <laughs> to To jest jeszcze jeden powód do tego, żeby znowu tak nie zasklepiać się w tym smutku, żeby nie zasklepiać się w tej rozpaczy i w negatywnym myśleniu, nie pogrążać. Znowu wybieram takie myśli, wybieram takie myśli. W pozytywnym myśleniu wielką rolę gra proaktywność, czyli świadomy wybór. Wybieram takie myśli, które chcę mieć, które chcę gdzieś jakby procesować, że tak powiem, trochę technicznie, po to, żeby one mi dawały lepsze emocje, żeby mi dawały emocje, które są energią, żeby mi dawały emocje, w wyniku czego no, mogę żyć, mogę coś robić, mogę lepiej funkcjonować, bo bardzo często takie zasklepianie się w tych emocjach negatywnych, takie cierpienie, no, wiedzie po prostu prostą drogą do depresji, do braku energii, do wycofania się z życia. I co się dzieje? No, dzieje się to, że do czegoś, co jest i tak niedobre w naszym życiu, dokładamy jeszcze jedną, kolejną niedobrą rzecz. Więc ludzie pozytywnie myślący płaczą. I jeżeli płacze ich serce, to oni też płaczą. Natomiast jeśli dobrze się posłucha serca, to znajdzie się w tym sercu zawsze, zawsze radość i zawsze, zawsze jakiś powód do tego, żeby otrzeć łzy. Jeśli się słucha serca, a nie jeżeli się słucha ego i właśnie jeżeli się nakręca i pozwala się kręcić swoim myślom, tak jak one chcą, a nie tak jak my. W sercu zawsze jest pocieszenie, w sercu zawsze jest miłość, w sercu zawsze jest coś dobrego. Kolejny element. Pozytywne myślenie nie jest też tym, co się tak mówi, sprowadza jakby do takiego żartu z ludzi pozytywnie myślących. Niestety słyszałam ten żart w wykonaniu jednego z bardzo znanych psychologów polskich, co dało mi świadomość tego, że niestety on też nie wie, czym jest pozytywne myślenie. Ludzie zajmują się jakby różnymi innymi rzeczami, nie dotykają mocno, nie siedzą mocno w tej tematyce pozytywnego myślenia, nie używają tego w swoim życiu, nie używają tego w życiu swoich klientów, używają innych rzeczy, używają innych technik, tamtym wierzą i bardzo dobrze i słusznie, bo ja mówiąc o pozytywnym myśleniu nie twierdzę, że inne techniki wybierane przez kolegów do pracy ze sobą, czy z innymi koleżanki oczywiście, nie działają. Oczywiście działają, tylko to, że ja jestem zafascynowana jakąś techniką, że ja jestem zafascynowana jakimś sposobem wspierania i swojego życia, i życia innych ludzi, nie może jednocześnie pozbawiać racji bytu i jakby stawiać w gorszej sytuacji innej techniki, która również działa Chociaż ja o tym nie wiem. Więc bardzo bym prosiła o pewną taką tolerancję i wyrozumiałość kolegów i koleżanki wspierających rozwój osobisty, aby tak nie wypowiadać się o pewnych rzeczach tylko dlatego, że przepraszam, ale nie wiecie do końca, czym to jest. Ale wrócę do tej historyjki, którą się właśnie tutaj przedstawia jako pozytywne myślenie. No znacie to na pewno wszystko, wszyscy kochani, bo to jest często opowiadane. No, w samochodzie odpadło koło, no i pozytywnie myślący kierowca mówi do pasażerów, nic się nie stało, mamy jeszcze 3. Oczywiście, że to nie jest pozytywne myślenie. To nie jest pozytywne myślenie, dlatego że nigdzie dalej nie pojedzie na tych 3 kołach. To jest bezmyślność. I nie można traktować pozytywnego myślenia jako bezmyślności. Osoba pozytywnie myśląca w tej sytuacji zatrzyma się i będzie myślała, co zrobić, jak wykorzystać nawet to, że tak się właśnie stało. Jest wiele sposobów, które można w tym momencie wykorzystać. Być może jest dookoła gdzieś bardzo ładne miejsce, które przy okazji można zobaczyć. Być może można się wreszcie sprawdzić i zobaczyć, czy się umie to koło zmieniać. Nie można wszystkich przeszkód, jakie spotykają nas w życiu, traktować jako bariery, przeszkody, które nic nie wnoszą do naszego rozwoju. Ależ oczywiście, że wnoszą. To właśnie bariery, przeszkody i różnego rodzaju rzeczy, które nam się po drodze zdarzają, wnoszą do naszego rozwoju. I jeśli będziemy do tego podchodzić w sposób pozytywny, będziemy to wykorzystywać i będziemy wzrastać. A jeżeli uznamy, że pozytywne myślenie nic nie daje i jest bezsensem i poddamy się, no właśnie takim ojej, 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 odpadło nam koło, ojej, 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 jest przeszkoda, jest bariera i co teraz? Jacy my biedni, jak to my szczęścia nie mamy i tak dalej, i tak dalej. I może na przykład gdzieś tam właśnie przy okazji następnego spotkania z psychoterapeutą, no, będziemy opowiadać o tym, jak to bardzo nie mamy szczęścia. A nie lepiej jest opowiedzieć psychoterapeucie o tym, jak to znakomicie poradziliśmy sobie z pewną przeszkodą, którą mieliśmy na drodze, właśnie dlatego, że z pozytywnego myślenia wyszły pytania, co zrobić, jak sobie z tym poradzić, jak wykorzystać to, co się stało najlepiej, tak żeby nam służyło. I kolejna bardzo istotna rzecz. No, niektórzy myślą, że pozytywne myślenie to jest takie założenie nogi na nogę, <laughs> siedzenie i tylko myślenie. Pozytywne myślenie jest po to, żeby dać nam energię do działania, żeby dać nam energię do wyboru różnego rodzaju zachowań, które znowu pozwolą nam na to, żebyśmy mogli jak najlepiej funkcjonować. Po to jest pozytywne myślenie. Nie ma myślenia dla myślenia. Myślenie jest zawsze po coś, zawsze czemuś służy, zawsze wprowadza nas w jakiś stan. Wtedy, kiedy świadomie myślimy.
No, kiedy nieświadomie myślimy, też nas wprowadza w stan, tyle tylko, że no jakby bez naszego udziału. I to, o czym mówi Joe Dispenza, to mówi o tym, że ludzie najczęściej dzisiaj myślą tak samo, jak myśleli wczoraj. Ale dlaczego tak myślą? Dlatego, że nie podjęli świadomej decyzji o tym, żeby zmienić ten sposób myślenia i dlatego, że nie panują nad swoimi myślami. Panowanie nad swoimi myślami, zmiana tych myśli, ustawienie ich jakby w inną stronę, w innym kierunku, na przykład właśnie w lepszym kierunku, w bardziej pozytywnym, to jest nic innego jak pozytywne myślenie. W związku z tym, jeśli w ten sposób popatrzymy na pozytywne myślenie, to mam nadzieję, że ono nam zupełnie inaczej będzie się przedstawiało. Pozytywne myślenie oczywiście czasami powoduje, że ludzie nie są tak szczerzy, no może nawet nie szczerzy, tylko nie są tak wylewni, jak są te osoby, które nie wierzą w to, że pozytywne myślenie się do czegoś przydaje. Zapytana osoba, jak się masz? Tak się powinno w zasadzie pytać, jak się masz, bo how are you to nie jest jak się czujesz, tylko jak się masz. I jeżeli kogoś pytamy, to właśnie w taki sposób, bo jeżeli kogoś zapytamy, jak ty się czujesz, to wiadomo, że pytamy o jego stan zdrowia i tak dalej. Natomiast jeżeli się kogoś pytamy, jak się masz, to nie jest pytanie, które upoważnia do tego, żeby opowiadać o swoich problemach zdrowotnych. W związku z tym to nie jest oszukiwanie siebie, kiedy ja na pytanie, jak się masz, odpowiem dobrze. Bo nawet jeżeli ja mam wyzwania ze zdrowiem, to się mam w tysiącu innych rzeczy dobrze, w związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby akurat w tym momencie wyjmować na powierzchnię ten element, który jest związany na przykład ze stanem mojego zdrowia, nie najlepszym. A to, że ktoś na przykład na Facebooku nie opowiada o różnego rodzaju swoich wyzwaniach, to też nie jest hipokryzja. Ja nie wiem, po co ludzie wchodzą na Facebook. Ja wiem, po co ja wchodzę na Facebook. Ja na Facebook wchodzę po to, żeby dawać ludziom energię, żeby wspierać ludzi w rozwoju, żeby im było lepiej, żeby im było milej, żeby im było dobrze. Nigdy nie mówię nieprawdy. Wtedy, kiedy czuję się niedobrze, zawsze, zawsze daję taki sygnał, że czuję się niedobrze, dlatego że ja jestem szczera ze sobą. Jeśli nie czuję się dobrze, to o tym mówię. Natomiast nie narzekam na ten temat, nie rozwodzę się nad tym, nie histeryzuję. Tak bym ujęła to, dlatego że bardzo często właśnie o ludziach, którzy pozytywnie myślą, mówi się właśnie, że oni siebie oszukują, tylko dlatego, że nie histeryzują na jakiś temat. A nie ma powodu histeryzować, bo nawet jeśli ja się nie czuję dobrze, to ja całą sobą staram się, oczywiście robiąc wszystko to, co mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej w wymiarze fizycznym, nie wiem, lekarze, jakieś tam lekarstwo, jakieś różnego rodzaju ćwiczenia, czy inne jakieś fizyczne rzeczy, które mogą mi pomóc, ale staram się jednocześnie koncentrować swoje myśli i swój sposób myślenia na tym, jak ja się czuję, kiedy się czuję dobrze, a nie na tym, och jej, czuję się nie najlepiej, czuję się niedobrze i tak dalej. To nic nie da, to obniży moje emocje. Natomiast jeśli ja spróbuję w tym momencie przypomnieć sobie, jak to jest, jak ja się czuję dobrze, to jest duża szansa, że wejdę właśnie w ten nastrój. A my wszyscy doskonale wiemy, że emocje, no i tutaj nikt nie powie, że to jest jakaś ściema, przepraszam. A wszyscy doskonale wiemy, że emocje, sposób myślenia o pewnych rzeczach działa jak placebo. W związku z tym może po prostu spowodować, że jakieś moje dolegliwości zostaną przez to zlikwidowane, zostaną przez to w jakiś sposób wyeliminowane. Oczywiście, jeżeli są to rzeczy jakieś poważniejsze, no to trzeba by było <laughs> naprawdę zdolności, bo ja nie twierdzę, ja nie uważam, że nie można właśnie właściwym sposobem myślenia, wizualizacją i całym tym elementem związanym z psychologią, jak to się mówi, alternatywną, że nie można wyeliminować pewnych poważniejszych chorób. Uważam, że można, tylko że trzeba być człowiekiem, który to potrafi. Ja nie wiem, czy potrafię. Ja jestem akurat teraz na takim etapie, że sprawdzam, patrzę, czy rzeczywiście jestem w stanie za sprawą swoich myśli i odpowiedniego traktowania siebie i świata psychologicznie i duchowo, czy jestem w stanie opanować pewne procesy chorobowe, które ewidentnie gdzieś tam w moim organizmie mają miejsce. I szukam też, szukam przyczyny. Psychologia znaczy medycyna integralna, która łączy medycynę klasyczną z medycyną alternatywną, jest naprawdę coraz bardziej powszechną w medycynie formą i wielu fantastycznych ludzi korzysta równolegle z obu tych części. Zatem, kochani, nie wylewajmy dziecka z kąpielą, nie mówmy o pewnych rzeczach, że one są niedobre, że są niepotrzebne, że to ściema albo jakieś inne właśnie nieładne słowa na ten temat. Przyjrzyjmy się temu. Zobaczmy, co możemy z tego wyjąć, jak możemy z tego skorzystać. A przede wszystkim, no właśnie, przyjrzyjmy się i poznajmy, bo może jednak jest coś, o czym nie wiemy. Dlatego pozytywne myślenie, ale pozytywne myślenie dające podstawy właśnie do tego, żeby we właściwy sposób zarządzać swoimi emocjami w organizmie, jest wielką siłą i powiem więcej, przyszłością dla szczęśliwości ludzi. Dziękuję.